W ciemności dżungli słychać oddech. Nie wiadomo, czy to wiatr, czy coś więcej. Pojedynczy ryk rozrywa ciszę. Od tysięcy lat ludy Ameryki Środkowej wierzyły, że jaguar nie jest zwykłym drapieżnikiem. To był znak, posłaniec bogów, przewodnik między życiem a śmiercią. Ale czy to tylko mit? Co symbolizował jaguar? Czy rzeczywiście zapowiadał koniec epoki? A może zmianę większą niż katastrofa? Dziś odkryjemy prawdę o najbardziej mrocznej przepowiedni starożytnych cywilizacji. Dla Majów i Azteków jaguar nie był zwierzęciem, był bogiem. Tezcatlipoca, dymne lustro, przemierzał świat w postaci jaguara. Był panem nocy, władcą podziemi, strażnikiem przejść między światami. Kiedy kapłan zakładał maskę jaguara, przestawał być człowiekiem. Stawał się mostem między życiem a śmiercią. Mógł zabijać i wskrzeszać, ale to było tylko preludium do większej mocy. Bo jaguar nie tylko patrzył na człowieka. Jaguar patrzył przez człowieka. Widział to, czego ludzie nie potrafili zobaczyć. Koniec epok. Majowie nie wierzyli w jeden koniec świata. Wierzyli w nieskończony cykl. Świat ginął i rodził się na nowo. Cztery razy już to się wydarzyło. Pierwsza era skończyła się przez jaguary, które pożarły ludzi. Druga przez wichury. Trzecia przez deszcz ognia. Czwarta przez wielką powódź. A piąta? Piąta era to my. Przepowiednia mówi, gdy świat się zawali, jaguar powróci. Ale nie jako zwierzę, jako siła, jako chaos, który niszczy po to, by stworzyć na nowo. Dlaczego właśnie jaguar? Bo tylko on potrafi widzieć w ciemności, a każdy koniec świata zaczyna się od ciemności. Gdy nadchodziły czasy próby, wojny, susze, zaćmienia, Majowie wzywali jaguara, nie modlitwą, krwią. Władcy przebierali się za jaguary i schodzili do jaskiń. Tam, w sercu ziemi, składali ofiary. Nie bogom, ale przejściu, bo jaguar był bramą między światami.
Ci, którzy wracali, nigdy nie byli tacy sami. Mówili, że widzieli przyszłość, że słyszeli głos jaguara szepczący im tajemnice końca czasów. Ale czy to był tylko symbol? Czy kanał dla sił, których nie rozumiemy? dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Świat wstrzymał oddech. Kalendarz Majów się skończył. Ale świat się nie skończył. Czy to znaczy, że przepowiednia była fałszywa? Nie. Znaczy to, że źle ją zrozumieliśmy. Majowie nie przepowiadali końca świata. Przepowiadali koniec ery. Spójrz wokół siebie. Chaos klimatyczny, upadek starych systemów, społeczeństwa podzielone, duchowa pustka. Czy to nie brzmi jak powrót jaguara? Czy to nie jest czas, gdy świat się zawala? Psycholog Carl Jung powiedział, że jaguar to symbol naszego cienia. Tej części nas, której się boimy. Tej, którą chowamy przed światem. Każdy z nas ma swojego jaguara. Pojawia się, gdy stary świat w nas się kończy. Gdy musimy zmienić się lub zginąć. Przepowiednia jaguara nie mówi o końcu świata. Mówi o końcu starego świata. O metamorfozie tak głębokiej, że to, co było, już nigdy nie wróci. Ale nie każdy odważy się za nim pójść. Nie każdy jest gotowy na prawdziwą zmianę. Jednak jaguar nie zniknął z naszego świata. Wrócił w nowej formie, przez ekrany, gry, historie, które opowiadamy sobie w ciemności kin. Matrix. Neo staje przed wyborem, czerwona czy niebieska pigułka. Morfeus mówi mu o pustyni rzeczywistości. To jaguar, przewodnik między światami, który pokazuje prawdę za iluzją. Ten, który niszczy stary świat, by pokazać nowy. Predator. Niewidzialne stworzenie poluje w dżungli. Widzi ciepło, tropuje strach. Dla Indian z filmu to demon, ale czy nie brzmi to znajomo? Jaguar, który przychodzi w czasie chaosu, który widzi to, czego inni nie widzą. Tekken, Mortal Kombat, wojownicy przemieniający się w jaguary. King, Nightwolf, ich moc pochodzi z pierwotnej siły, z tej samej siły, którą wzywali Majowie w swoich świątyniach.
Nawet w Czarnej Panterze Marvela Wakanda to ukryte królestwo, którego moc pochodzi od boga pantery. T'Challa musi przejść rytualną śmierć, by stać się królem. Dokładnie jak majańscy władcy schodzący do jaskiń w maskach jaguarów. Black Jaguar, White Tiger, ruch ochrony dzikich kotów, który stał się globalnym fenomenem. Ludzie znów chcą być blisko jaguara. Znów szukają tej pierwotnej mocy. Czy to przypadek? Czy podświadomie wciąż czekamy na powrót jaguara? Czy nasze historie to współczesne przepowiednie? A może jaguar nigdy nie odszedł? Może tylko zmienił maskę z kamiennej na cyfrową, z rytualnej na rozrywkową. Ale wciąż jest tym samym, przewodnikiem między tym, co znane, a tym, co nadchodzi. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy przepowiednia się spełnia? Czy jaguar wraca dziś w innej formie? Czy cykl naprawdę się skończył? Czy dopiero się zaczyna? I jeśli jaguar patrzy na nas dziś, to co widzi? Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, zasubskrybuj kanał Starożytne Cywilizacje i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli jaguar pozwoli nam się spotkać.